Braniewo, najstarsze miasto Warmii. Tu, nad rzeką Pasłęką, rodziła się historia, która przetrwała wieki. W tych murach zapisano opowieść o ludziach, wierze i nauce. W tawernach Braniewa uczeni i podróżnicy dyskutowali o gwiazdach, medycynie i przyszłości świata. Kolegium Hosianum sprawiło, że tutejsze ulice brzmiały językami Europy, od łaciny po włoski. To tutaj nauka i duchowość splatały się w jedną opowieść. W samym sercu Braniewa od wieków trwa klasztor Katarzynek. To miejsce codziennej modlitwy, pracy i opieki. Siostry niosą pomoc i wsparcie każdemu, kto tego potrzebuje. Ich obecność jest światłem w trudnych chwilach i przewodnikiem w chwilach nadziei. Wygodne łóżko i smakowity posiłek znajdzie tu każdy pielgrzym. Klasztor nieprzerwanie pozostaje symbolem duchowej opieki nad miastem, cichym świadkiem historii i wiernym strażnikiem jego tożsamości. Gościnność, serdeczność i urokliwy ogród to znaki rozpoznawcze tego miejsca. Dawniej Braniewo było jednym z najważniejszych portów hanzeatyckich nad Bałtykiem. Kupcy przywozili przyprawy, sukno, wino i zboże, a wraz z nimi opowieści ze świata. Rzeka Pasłęka to także dziś symbol spotkań i marzeń. Dzięki niej Braniewo stało się bramą Warmii na świat. Pasłęka niezmiennie otula miasto swoim urokiem. Jesteśmy w parku przy ulicy Długiej. To miejsce rodzinnych spotkań, rekreacji i oddechu w cieniu tężni solankowej. Idealne miejsce na relaks. Braniewo zachwyca i zaskakuje na każdym kroku. Tutaj czas zostawił ślady. Od wieży bramnej z kaplicą świętego Andrzeja, poprzez bazylikę świętej Katarzyny, aż po mury i wieże obronne. Każdy fragment architektury gotyckiej i barokowej, każda cegła, każda brama, każda świątynia to opowieść, która kształtowała ducha Braniewa.
Ale Braniewo to nie tylko pomniki przeszłości. To żyjące, kolorowe miasto, gdzie historia spotyka się z teraźniejszością. To miejsce ludzi otwartych, serdecznych, budujących przyszłość każdego dnia. Braniewo to miasto z duszą, z historią portu, z duchowością Katarzynek i legendą Jelonka, z przeszłością, która wciąż żyje i przyszłością, którą wspólnie budujemy. Braniewo, odkryj je na nowo.